Od historii Sixto Rodrigueza z Detroit, który po drugiej płycie zapada się pod ziemię. Przez historię Charliego LeDuffa, który porzuca pracę w New York Timesie i wraca do Detroit, żeby zrozumieć upadek najbogatszego kiedyś miasta Ameryki. Do najbiedniejszej i zapomnianej dzielnicy Szczecina.
Pewnie ciągle ci się zdaje, że nie jedno już widziałeś. Niech się tylko skończy dzień i król weźmie, czego chce. Będzie krążył po ulicach, będzie ubaw jak na filmach. Powiedz, czy się kiedyś bałeś, że na zawsze będziesz mały. Wracaj do domu, jeszcze czas. Ten, za kim idziesz, nie jest aż tyle wart.